מלקדמין בחוכמה, ברד אדוני שקלה ליד שמיא וית ארעא, וארעא הוטיה וביה, וצדי מן ברנוש ומן בעיר, ורקנה מן כל פלחן צמחין ומן אילנין.
Proszę księdza, to ja mam jedno małe pytanie na początek, jeśli państwo pozwolicie.
Proszę bardzo. Zapraszam.
Otóż zaczęłam to nasze spotkanie od pewnego nagrania. Czy mógłby ksiądz wytłumaczyć, co to było za nagranie?
Tak, to było, słuchajcie, nagranie nagrane przez chrześcijan z Ziemi Świętej, którzy mówią po aramejsku. Mamy jeszcze niektóre wspólnoty w Syrii, w Iraku i w Ziemi Świętej, które mówią po aramejsku. Stąd, gdy przywiozłem im Biblię aramejską i tak chciałem pokazać, oni tak wzięli, nie mogli się oderwać. Tak czytali tę Biblię, także musiałem od razu ofiarować im ten tom pierwszy i mówię, oczywiście ofiaruję wam, ale proszę, przeczytajcie dwa czy trzy teksty, które możemy nagrać dla naszych polskich czytelników i słuchaczy. I oni nagrali. I to, co słuchaliśmy, to było z Księgi Rodzaju, było, był poemat o stworzeniu świata właśnie w języku aramejskim wykonany przez chrześcijan z Nazaretu i z Kany Galilejskiej. Tak, to jest słowo aramejskie. Wyobraźcie sobie, w Targumach wielokrotnie mamy amen, amen, tę formułę yy, właśnie, która oznacza niech tak się wypełni, niech tak się stanie, niech tak będzie. Nieraz to tłumaczenie zaprawdę, zaprawdę trochę zniekształca yy, właściwy sens tego amen, które właśnie pochodzi również właśnie z Targumów. Tam również znalazłem takie formy w Księdze Wyjścia, jak i powiedział, i rzekł. Bardzo wiele dialogów Janowych ma taką formułę. A także chodźcie i zobaczcie, chodź i zobacz. Kilkanaście razy w Targumie do Księgi Wyjścia jest to, co u Jana także pada y, dwukrotnie. Chodź, zobacz. Jezus mówi do uczniów, którzy idą za Nim, albo potem y, właśnie do swoich uczniów w mowie pożegnalnej. Więc bardzo wiele kalek jest y, tworzonych. Myślę, że tekst, który na razie jest, to jest źródło. Dalsza część to prace nad poszczególnymi terminami, na przykład Barat Kol, córka głosu, Memra, słowo, Szekina, Adonai, Obecność Pana. To są wszystko rzeczy, które wymagają takich specjalistycznych badań i praktycznie to jest jeszcze terra incognita na gruncie polskim. Potrzeba, żebyśmy właśnie wchodzili w te takie bardziej szczegółowe zagadnienia. I chciałbym zakończyć modlitwą Ojcze nasz po aramejsku. Czy zgodzicie się, żeby zabrzmiał ten, ten tekst właśnie tutaj w zamku, na Zamku Królewskim?
Tak.
Abuna di Bishmaya, itkadash shumach, teate malkutach, titafat reutach, ke di Bishmaya ken beara, lachmana havlana, sekom yom beyoma, usevok lana huvena, kedei af anachna sevachna lichayavena, ual ta'alena lenisayon, ala pacaeina min bisha. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ojca i Syna, i Ducha Świętego.